Lawenda, ale pięknie. Ale cudownie pachnie. Wow, super. Jaka fajna metalowa figura. 38 euro. Tak jakby robota to przypomina, ale fajnie. Wygląda ciekawie. Tutaj mamy taki porcelanowy róg 3,60. Taki dzbanuszek 24 euro. Tak wygląda. I tutaj pisze coś. Jeśli się nie mylę, to szkło Murano 14 euro. Jeśli się nie mylę. No i tak wygląda. Dosyć ciekawie, ładnie prezentuje się. Taki ładny talerzyk, euro 60. No ale nie ma żadnego znaczka. Tutaj trochę jest porcelany ogólnie. Tu mamy faraona 3,30. A tutaj takie lusterko 2,60. A tutaj zobaczcie, wszystko mamy w kolorze czarnym. Tutaj są takie talerzyki 3,60 i 4,60 z Grecji. I tutaj jeszcze coś w czarnych kolorach. Taki wazon 3,60. Tutaj mamy różne rzeczy. Wazoniki 3,60. Ten większy jest 4,60. 6,60. Tutaj taki dzban 6,60. A tutaj zauważyłam takie buciki. Bardzo ładne. To kosztuje 9,60. Jakiś Vera. No i są takie buciki takie do dekoracji. Zobaczcie, jaki fajny świecznik znalazłam. 4,60. No on jest na takie te świeczki, takie właśnie te okrągłe. A tu mamy świeczniki na te takie długie świece. Ale ten jest świetny, bardzo mi się podoba. Taki inny, nietypowy. Tutaj zauważyłam taką porcelanę euro 60. Kształt muszelki, ślimaka. Fajne. No i trafiło się z Holandii taki chodak właśnie. Domburg. 60 centów. I tutaj takie figurki różne.
Jaki ładny kryształ. Bardzo piękny. 7,70. Takie różne lampy tutaj dostaniemy. O, jest wybór. Ta kosztuje na przykład 13 euro, a ta kosztuje 28 euro. Ale śliczna szafa z takim malowanym szkłem. I ona jest w cenie 59 euro. I tutaj dostaniemy jeszcze taki zestaw czarnych mebli. One są w cenie 98 euro. Spójrzcie tylko tutaj, jaka tu jest cudowny kredens. Spójrzcie, jakie tu jest wykonanie. Wow! Ale piękne nóżki. Śliczne rzeźbienie. Fantastycznie to wygląda. 48 euro. Bardzo ładnie. Kolor biały. No to jest solidne drewno. Oczywiście można przemalować sobie. Ale śliczny stoliczek. 68 euro. Ale pięknie wygląda. Dostaniemy tu trochę leżaków. Takie krzesła wiklinowe 21 euro. I leżaki różnego koloru w cenie 22,50 euro. Tutaj są leżaki 28 i 16 euro. Oj, zobaczcie, jakie zegary. 32 euro. 37. Ten kosztuje 38. Nawet chodzi, widzicie? Chodzą, bo się ruszają. Następny 44 euro. I tutaj kosztuje 115 euro, ale ładne. Fajne, bardzo ładne. No i tutaj Wam pokażę, że jest trochę dywanów. Jakieś wykładziny. Tak wyglądają. O. No osobiście bym dywanu nie kupiła. Nie polecam, bo to jest zbiorowisko kurzu. O, jaki fajny zestaw ogrodowy. Ten jest w cenie 38 euro. Do tego stoliczek, dwa krzesełka. I tutaj jest taki narożnik. A narożnik kosztuje 15 euro.
Taką szafę w pięknym kolorze. Ona kosztuje 108 euro. Już zobaczymy. O, środek jest. Dobrze, można powiesić rzeczy. Można powiesić rzeczy, ale spójrzcie, jaki jest kolor fajny. O, i na klucz wszystko działa. Wszystko działa, także polecam. Fajny, bardzo ładny. Zobaczcie, jak tutaj są ładnie buty poukładane. Można sobie wybierać, coś kupić. Fajne. Nawet na szpileczce. Bardzo ładne. Taki na czasie niebieskie, zielone, żółte, złote. Fajne. Te są super. 10,50 euro. Fajne. Te zielone są bardzo ładne też. Maja, Made in Italia. Ogólnie zobaczcie, jaki fajny sweterek, nie? 4,60 to tanio i zobaczcie, jak fajny ma tutaj cięcie na plecach, także ekstra. Tutaj jest kolejna taka kremowa. No ogólnie fajne ciuszki. Tu jest jakiś sweterek, o, z arbuzem w groszki, proszę bardzo. O, ale świetne, zobaczcie. Ale piękne, to jest śliczne. To jest w cenie 6,10 euro. No to będzie bawełna, no to nawet czuję. No i żółte sweterki, super. Rozpinane, całe. Zobaczcie, jaka tutaj jest ładna skajka, taka ładna skajka, 22,50. No trochę kosztuje, ale ładna. Tu ma ciekawy ten środek fajny. Jakieś paski. O, fajna. Zobaczcie, jaka ładna bluzka. Bardzo, bardzo ładna. Ona kosztuje 9,10 euro. Fajne rękawy rozkloszowane, bardzo ładny kolor. Taki na czasie bym powiedziała. Ale powiem Wam, że no to będzie bawełna, bo czuję, że to jest bawełna, ale niestety jest urwane, także się nie dowiemy. No i widzicie takie różne tutaj sukienki. Tutaj jest Lola Liza. Tu jakaś biała, fajna. Shine zielona. Tutaj taka czerwona. O, tu jest ładna bluzeczka, ale to jest poliester. 4,60 euro.
Tutaj taka żółta, no poliester, to będzie bawełna, tak, to będzie bawełna, taki kombinezon z paskiem, a 6,10 euro. O, H&M. I to był rozmiar 40. Też taka fajna suknia długa. Only taka narzutka niebieska, a tu jakie fajne. To jest sukienka, tak, bawełniana. O, Vero Moda. I to jest cena 6,10 euro. Tu jest sukienka, no to jest poliester, taka ekstra jakaś bluzeczka tutaj. No i tutaj część dalsza bucików. Tu mamy takie buciki 7 euro. Zara 9 euro. Tutaj mamy jakieś buty 7,10 euro. Skapa 7,10 euro. Zobaczcie, jaka fajna torebeczka. Vera Pel. Made in Italy, fajna. Zamykane na magnes. Tutaj mamy otwarcie jedno, druga przegródkę. I tutaj takie zamknięcie 8,10 euro. Bardzo ładna, elegancka. Pięknie się prezentuje. Córka mi wybrała dzisiaj, bo chciała takie zadanie, że ona mi wybierze do mierzenia. No i mamy taką bluzkę Vero Moda MK. Ona jest w cenie 4,60. Już Wam mówię, jaki tutaj jest skład. I tu mamy oczywiście 100% poliester, ale mierzymy, mierzymy. Rękawy są takie luźne. Tutaj na guziczek. Na guziczek, drugi jest tutaj niezapięty. Rękawy są prześwitujące, a bluzka nie jest prześwitująca, ale myślę, że dobrze leży. Znalazła mi córka kolejną bluzeczkę i ona kosztuje 4,60. Już Wam pokazuję tutaj skład tej bluzki.
To jest 100% bawełna.
To jest bawełna, zobaczcie, ale trafiła, ale trafiłaś, brawo. <laughs> A w tej bluzce wyglądam tak. 4,60, 100% bawełny. No i fajnie. A tutaj skusiłam się na marynarkę. Ona kosztuje tutaj 5,60 euro. No i tak właśnie na mnie się prezentuje.
Zwykła czarna marynarka H&M. Tak jak widzicie, ja już wróciłam do domu. Mówię Wam, były ogromne, ogromne korki. Jestem bardzo zmęczona tą podróżą, także dajcie <laughs> lajka, bo naprawdę taki korek. No odważnie jechałam, na szczęście zjazdów nie pomyliłam. Chociaż wiecie, nie lubię jeździć, jak są jakieś roboty drogowe, to nie lubię tego, ale na szczęście nic się nie stało. Dojechałam do celu, tak jak być powinno i jest ok. A słyszałam przykładowo, że w Polsce często kobietki, które ja znam akurat, że nawet boją się do Poznania jechać, także za tą odwagę dajcie mi lajka, komentarz zostawcie i subskrybujcie mój kanał. A ja już tutaj wróciłam z tego sklepu z używanymi rzeczami i już Wam pokazuję, co ja tutaj kupiłam. A mianowicie kupiłam sobie taką chustę, taki szal. Bardzo, bardzo mi się podoba, słuchajcie. I jest taki dosyć duży, długi. Tu ma takie frędzelki ma fajne. Także ogólnie kolory mi się bardzo podobają, bo jest to zielony, zielony z fioletowym. To są moje kolory, które do mnie w ogóle pasują. Dlaczego kupiłam właśnie ten szal? A już Wam mówię. Kupiłam go dlatego, że kiedyś widziałam również szal w używanym sklepie i nie kupiłam. Tak sobie pomyślałam, że kupię później. Ale później już tego niestety nie było, także już się nauczyłam, że to, co mi się podoba, to, co zobaczę i wpadnie mi to w oko, warto jest to kupić, a ja wyglądam tak. I kupiłam sobie szalik, dlatego że czy do jakiejś marynarki, czy na przykład do mojej kurtki. A także, no widzicie, zobaczcie, jak to fajnie wygląda tutaj. Mi się wydaje, że to pasuje. A może wyżej zrobię. Mnie wydaje się, że on pasuje do mnie. Ja lubię takie szale, a ja jestem zmarzluch i nie wiem, czy widzicie, ale u nas w ogóle kompletnie nie ma słońca, jest zimno, także taki szal to jak najbardziej w ogóle jest taki fajny, dobry, fajny w dotyku jest. Jest przyjemny dla mojej szyi, więc Więc będę zadowolona, a za niego dużo nie dałam, bo kosztował tylko 3,60, także o, widzicie, tu jest mój paragon i dałam za niego 3,60. Czy my tutaj mamy w ogóle skład tego szalika, tej chusty? To nie. A jest, jest. 100% poliester. Natomiast dla mnie to nie ma znaczenia, czy to jest kaszmir, czy poliester. Ma być po prostu ciepłe. <laughs> Ciepłe, a w zimę raczej pocić się nie będę. Także Made in Italy, 100% poliester, a że kolor jest bardzo ładny. Bardzo mi się podoba wzór tego wszystkiego i ja lubię, naprawdę lubię tak się, wiecie, o, tak opatulić. Ja naprawdę akurat jestem taki zmarzluch, także taka chusta to mi się przyda jak najbardziej. Także biorę, bo później naprawdę wszystko od razu schodzi, także nie ma co się zastanawiać. Ja Was oczywiście serdecznie zapraszam do takich sklepów Kringwinkel tutaj w Belgii, jeżeli będziecie lub macie okazję, to wstąpić i robić fajne zakupy.